Subskrybujesz mnie, ale nie wyświetlają Ci się filmy? Teraz musisz kliknąć na dzwoneczek i zaznaczyć opcję, że chcesz otrzymywać powiadomienia. Nie przewijaj tego. Na fanpage'u jest niecałe 200 lajków, a widzów mam prawie 22 tysiące. Jeżeli chcesz mieć ze mną szybszy kontakt, to polub mój fanpage, link w opisie. Hej, cześć, siemanko ziomeczki. Witam was w pierwszym z trzech obiecanych odcinków za niedzielny film. Kolejny materiał pojawi się już jutro o godzinie 18. A dziś przedstawię wam iluzje optyczne. Jak wbijecie pod tym filmem 150 łapek w górę, to pojawi się kolejny film o iluzjach. Dziś pozdrawiam pana Gitarę oraz Krzesiora. A pierwszy pod poprzednim filmem był Kondziks. Poprzedni film macie w karcie po prawej stronie, a ja zapraszam do oglądania.
Please don't forget. All my friends are heathens, take it slow.
Pierwszą iluzją, którą dla was przygotowałem, jest obracające się kółko. Wystarczy tylko i wyłącznie, że będziecie mrugać swoimi oczami. Przypatrzcie się dokładnie temu zdjęciu. Nadal nic nie widzicie? Wystarczy tylko obrócić obrazek o 180 stopni. Czy widzicie coś podejrzanego w tej żabie? A nie, przepraszam. Czy widzicie coś podejrzanego w tym koniu? Przybliżając głowę do tego obrazka, wydaje nam się, że światło się powiększa, a oddalając głowę, światło maleje. Patrząc w środek tych kół, wydaje nam się, że nachodzą na siebie. Jednak jest to tylko iluzja optyczna. Czy to okno znajduje się po lewej czy po prawej stronie budynku? Patrząc w dolną jego część, wydaje nam się, że po lewej, a patrząc w górną część, że po prawej. To już na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba. Na razie i cześć.